Nazywam się Wiktor Planeta, ogólnie teraz przebywam w Niemczech, mieszkam około w okolicach Frankfurtu. No i przyjechałem tutaj spełnić swoje marzenia, mam nadzieję, że może tutaj mi się uda. Kilka razy miałem kontuzję, miałem złamaną nogę, nie mogłem kontynuować kariery i mam nadzieję, że to będzie dla mnie szansa.
Wyczytany byłeś jako ostatni, już widziałem, tam patrzyłem na ciebie, z duszą na ramieniu czekałeś na swoje imię i nazwisko.
No tak, dokładnie. Trochę byłem spięty już pod koniec, piąte nazwisko, mnie nie ma, a liczyłem na siebie, myślałem, że dobrze wypadłem. No jeszcze pan jakiś powiedział, że coś odnośnie rejestracji. Mówię, nie, to na pewno nie ja. No ale akurat się tak zdarzyło, że mnie wybrali. Jestem naprawdę w szoku i bardzo się cieszę z tego, bo to jest kolejna szansa dla mnie i mam nadzieję, że ją skorzystam.
Dobrze, walcz, walcz, dawaj. Dobrze, walcz, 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 dawaj, bardzo ładnie jest. Dobrze, powalcz, powalcz jeszcze, powalcz, głowa do góry, otwórz oczy, otwórz oczy.
Wiktor, patrzę na numery, chyba to zobowiązuje.
No witam serdecznie. No mam numer pierwszy, więc ja będę wszystko zaczynał.
Pani Beato, ale no, syn dał radę.
No dał radę, on nie dał z wszystkiego z siebie, bo ja znam go z boiska, ja chodzę na jego mecze, wiem, więc wiem, co Wiktor potrafi. Też trema go trochę zjadła, myślę, bo to jednak jest gra warta, prawda?
Wiem, że w Dortmundzie dam się wszystko i jak już kiedyś mówiłem, to miałem okazję, że wygram ten program.